Bagna, lasy i drzewa dla klimatu i czystego powietrza Małopolski to jest cykl naszych podcastów i kolejna państwa i moja gościni Katarzyna Kojzar, OKO press. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry.
Co decyduje o jakości powietrza w mieście? Co sprawia, że mieszkańcy jakiegoś miasta mogą powiedzieć, my mamy w mieście dobry klimat?
To jest bardzo długa droga do tego, żeby mieszkańcy mogli tak powiedzieć i niestety mieszkańcy wielu polskich miast wciąż tak powiedzieć nie mogą. Ale ja akurat jestem w Krakowie, który jest idealnym przykładem tego, gdzie ta walka o czyste powietrze się udaje i gdzie mieszkańcy może jeszcze nie do końca...
A może, może bezpieczniej powiedzieć, gdzie zaczyna się udawać?
O właśnie, mieszka... właśnie to chciałam powiedzieć, że mieszkańcy jeszcze nie do końca mogą oddychać pełną piersią i cieszyć się czystym powietrzem, ale idziemy w dobrą stronę. Tutaj w Krakowie władze miasta podjęły taką decyzję, żeby zakazać ogrzewania domów paliwami stałymi. To był proces oczywiście. To nie była taka decyzja z dnia na dzień czy z roku na rok, że od przyszłego roku po prostu wszyscy przechodzą na gaz albo bardziej ekologiczne źródła ogrzewania. To był wieloletni proces dofinansowań, różnych formalności, które mieszkańcy musieli spełnić, żeby, żeby te piece wymienić. Ale to się udało od zeszłego roku już w Krakowie, przepraszam, jeszcze wcześniej, od, w Krakowie już w zeszłym roku widzieliśmy efekty tego, tego zakazu. Dni z przekroczeniami dni smogowych, ty, tych poziomów smogowych spadły o połowę, więc to jest, to jest zdecydowany sukces, ale jak mówię, to jeszcze jest długa droga, dlatego że w Krakowie nie mamy, nie mamy już pieców węglowych, nie mamy kominków, nie mamy pieców, do których wpadały różne śmieci i rzeczy, które po prostu przypadkowo ludzie wrzucali, żeby tylko ogrzać swoje mieszkania. Ale mamy to dookoła w gminach ościennych, a nasza geografia niestety układa się w ten sposób, że z tych gmin ościennych smog spływa do Krakowa i tutaj się zatrzymuje, więc na razie nie jest idealnie. Ale Kraków jest takim przykładem, który pokazuje, że dobre decyzje władz samorządowych mogą pomóc w tej drodze do czystego powietrza. I niestety w innych miastach to idzie trochę bardziej opornie. Oczywiście to też zależy od miasta. Inna sytuacja jest na przykład w Gdańsku, który jest bardzo wietrzny, więc tam problem smogu nie jest tak dotkliwy. Ale na przykład ta walka ze smogiem w Warszawie idzie dość opornie. Znowu, Warszawa też nie miała nigdy aż takiego problemu z jakością powietrza jak Kraków. Jednak to właśnie Kraków jest moim zdaniem tym przykładem dobrej decyzji władz samorządowych, które zadbały o to, żeby ten największy nasz środowiskowy problem tutaj w Małopolsce został jakoś rozwiązany. Pytanie tylko, co będzie dalej. Tutaj u nas zadziałał samorządowy program, mamy oczywiście rządowe programy, mamy Czyste Powietrze, które zakłada dofinansowanie na wymianę źródeł ciepła i które w teorii powinno doprowadzić do tego, żeby mieszkańcy miast mogli powiedzieć, że mają czyste powietrze. To niestety idzie opornie. W tym momencie jest problem z finansowaniem tego programu. Wypłaty zostały wstrzymane. Zostało wciąż dwa przecinek siedem miliona pieców do wymiany w całej Polsce. To jest wciąż bardzo dużo i to jest wciąż wiele lat walki przed nami. Ale no myślę, że przynajmniej ten przykład Krakowa pokazuje, że się da i że gdzieś jest światełko w tunelu.
To skoro trzymamy się Krakowa, to mamy też takie programy jak Kraków w dobrym klimacie i to były różne inicjatywy. Od rozdawania budek lęgowych dla ptaków przez Krakowską Akademię Klimatu, różnego rodzaju rajdy rodzinne, pikniki, spotkania, wystawy interaktywne, ekoeksperymentarium tam zdaje się było, pokazy kulinarne, Green Film Festival. Jakie znaczenie mają takie akcje, które może wprost nie wpływają na zmianę w mieście, takie, które poprawią klimat, ale jednak mają taką funkcję edukacyjną, twoim zdaniem?
Wydaje mi się, że ta funkcja edukacyjna jest jednym z priorytetów, jeśli chodzi o przystosowywanie i przyzwyczajanie mieszkańców do tych wyzwań, które stawia przed nami zmiana klimatu. To jest dobry krok ze strony samorządów, jeśli chcą edukować mieszkańców właśnie poprzez takie małe, małe rzeczy, typu właśnie budki lęgowe, typu jakieś akcje sprzątania na przykład. Wiadomo, to są bardzo drobne rzeczy i to nie spowoduje, że zmiana klimatu się cofnie, zatrzyma, wyhamuje. Ale mam wrażenie, że takie akcje uwrażliwiają mieszkańców na rzeczy, o których wcześniej nawet nie myśleli. I Kraków, jak największe polskie miasta, przyjął miejski plan adaptacji do zmian klimatu i w tym, mam nadzieję, że o tym miejskim planie będziemy mogli trochę więcej porozmawiać, ale jednym z najważniejszych elementów tego planu są właśnie działania edukacyjne, bo nie można dostosowywać miasta do wyzwań i do zmiany klimatu i do zmieniającej się pogody bez nauczenia ludzi, że to jest konieczne i wytłumaczenia im, dlaczego musimy niektóre nasze przyzwyczajenia zmienić, albo dlaczego musimy niektórym rzeczom pomóc. Więc jak najbardziej to jest jeden z priorytetów i jeszcze przed nami, mam wrażenie, bardzo długa droga, żeby Żeby dobrze się wyedukować i, i przyzwyczaić się też do tego, że nie możemy już żyć tak, jak żyliśmy przez wiele lat, że wymaga od nas obecna sytuacja jakichś poświęceń czy jakichś nowych działań. Więc jak najbardziej trzeba, trzeba o tym mówić, trzeba edukować. A, a takie akcje, o których powiedziałeś, typu rajdy rodzinne, no to oczywiście, że to jest lepsza droga do tego, żeby ludzi przekonać do tych tematów środowiskowych, ekologicznych niż wykłady albo artykuły naukowe.
Bo jak będzie akceptacja mieszkańców miasta i presja z ich strony, to może włodarze chętniej będą podejmowali te realne działania?
Tak mi się wydaje. To oczywiście w idealnym świecie, bo mamy wiele przykładów rozwiązań, które władze miasta próbują wprowadzić albo proponują i to się spotyka z dużym oporem społecznym. Tutaj takim przykładem może być kwestia wprowadzenia strefy czystego transportu. W Krakowie byliśmy już na ostatniej prostej. To jest To jest takie, taka zasada w miastach. Oczywiście miasta mogą sobie na podstawie ustawy o elektromobilności wprowadzać takie strefy, w których nie wpuszczą, nie wpuszczają pewnych rodzajów transportu czy pewnych rodzajów, pewnych rodzajów samochodów. Chodzi tutaj o te najstarsze auta, które powodują najwięcej zanieczyszczeń. W Krakowie był plan, żeby stopniowo wprowadzać taką strefę w całym mieście, nie wpuszczać do niej już samochodów z tym standardem Euro cztery, jeśli chodzi o diesle. Jeśli chodzi o benzynę, to było trochę bardziej poluzowane. No i tutaj ten opór społeczny wobec tych pomysłów był bardzo duży, do tego stopnia, że mimo że strefa czystego transportu w Krakowie już została przyjęta, no to władze postanowiły ją jednak wycofać i po wyborach samorządowych się dopiero tym, tym tematem zająć. Podobna sytuacja była w Warszawie.
No tam jeszcze przyczynił się do tego, jak rozumiem, wyrok sądowy w tej sprawie.
Tak, tak jest, oczywiście, ale ten wyrok sądowy też był, mam wrażenie, takim symbolem tego, <laughs> tego oporu wobec, wo, wobec takich pomysłów, ale na przykład w Warszawie strefa czystego transportu została ograniczona do minimum, do samego centrum, do samochodów tylko nie należących do mieszkańców, więc tak naprawdę trochę straciła sens. I to jest taki koronny przykład tego rozwiązania, które jest konieczne. Można oczywiście dyskutować o tym, w jakim kształcie powinno zostać wprowadzone, ale który, które, przepraszam, spotyka się z bardzo y, dużym oporem społecznym. Więc to też nie jest tak, że jeżeli miasta będą inwestować w akcje edukacyjne, to mieszkańcy nagle zaczną pobierać, popierać absolutnie każde rozwiązanie prośrodowiskowe, które miasto zap- za- zaproponuje. Y, Ale Jeśli...
A wspomniałaś, jeśli mogę dopytać, bo w, już wykorzystując fakt, że wspomniałaś o tym, na czym polega miejski plan adaptacji do klimatu w Krakowie, wspomniany przez ciebie?
Mhm. Miejskie plany adaptacji do, do zmian klimatu to są dokumenty, które musiały sporządzić wszystkie miasta powyżej stu tysięcy mieszkańców. Teraz trwają prace nad tym, żeby też mniejsze miejscowości takie plany adaptacji sporządzały. I to jest taki obszerny dokument, który opisuje wszystkie wyzwania, jakie stawia przed nami zmiana klimatu w dostosowaniu do regionu, w którym się znajdujemy. No bo inne wyzwania są nad morzem, inne wyzwania mamy tutaj na południu. Więc <clears throat> to cały plan opiera się na analizie tego, jak zmienia się klimat, jak zmienia się pogoda, jakie mieliśmy na przykład ekstremalne zjawiska pogodowe w Krakowie, już zostańmy, zostańmy przy Krakowie, i z czym trzeba sobie poradzić. Więc są tam punkty dotyczące radzenia sobie z suszą, ale radzenia sobie również z powodziami. Są tam elementy dotyczące transportu miejskiego, który powinien być wzmacniany, żeby właśnie ludzie rezygnowali z poruszania się po mieście samochodem. Są tam punkty dotyczące jakości powietrza. Jest to bardzo obszerny plan, bardzo e, wyznaczający takie kroki, które miasto powinno podejmować, żeby stać się tym, to takie wyświechtane trochę e, określenie, ale takim miastem przyszłości, miastem, które jest dostosowane do tego, które, do tego, co nam ta przyszłość przyniesie. Więc taki plan został przyjęty. Czy jest realizowany e, powoli, <laughs> ale, ale jakieś kroki, jakieś kroki są. To są te, te plany też ułatwiają ubieganie się na przykład o środki unijne na, na różne inwestycje właśnie prośrodowiskowe. Więc Kraków sobie obrał tam bardzo, bardzo różne szczegółowe cele, jak na przykład rozwój kolei aglomeracyjnej, jak zadbanie o czystość rzek w mieście, jak rozwój sieci tramwajów, jak wymiana taboru autobusów. To są rzeczy takie, które niektóre, które się wydają oczywiste, ale z drugiej strony mamy na przykład inwestowanie w retencję i to się dzieje blisko Tauron Areny, tej naszej dużej areny sportowo-koncertowej. Jest, jest duży zbiornik retencyjny, wokół którego powstał, powstał park. Tam do tego zbiornika po prostu wpada deszczówka, w momentach suszy z, pobierana jest stamtąd woda i podlewane są, podlewana jest tym miejska zieleń.
Więc takie rozwiązania już się pojawiają i one wszystkie właśnie w tym miejskim planie adaptacji do zmian klimatu się znalazły.
To, żeby nie trzymać się tylko Krakowa, obserwujesz zapewne także, jak to wygląda w innych miastach. No ja sięgnę po przykład Warszawy. Czy na przykład w taki plan może się wpisywać zabudowa betonowymi płytami Placu Pięciu Rogów? Nie wiem, czy znasz w Warszawie taki plac, się znajduje na skrzyżowaniu ulicy Chmielnej i Szpitalnej. Przed wojną zielony skwer. Po wojnie trochę zieleni, trochę ulic. Teraz zabetonowana taka płaska płaszczyzna.
No i właśnie, to jest problem z miejskimi planami adaptacji do zmian klimatu, że z jednej strony są może realizowane, są przynajmniej sporządzone, ale z drugiej strony niektóre decyzje zupełnie im przeczą. I to jest idealny przykład tego. Zresztą to nie jest problem tylko warszawski, to jest problem większości małych miast na przykład, które rewitalizowały swoje, swoje rynki w ostatnich latach.
To jest w ogóle okruś, okrutne określenie. Rewitalizacja polegająca na likwidowaniu wszelkich form życia.
Tak jest. Tak jest. Taki betonowy plac jest wyspą ciepła, który się nagrzewa w momentach, kiedy mamy wysokie temperatury i na którym trudno jest wytrzymać, na którym nie ma żadnego życia, nie są w stanie rosnąć żadne rośliny, bo nie mają gdzie. Tym samym pozbywamy się bioróżnorodności z miast, tym samym pozbywamy ptaków, pozbywamy się ptaków z miast, pozbywamy się miejsc, w których ludzie mogą odpocząć i uciec od tych temperatur, które jednak rosną. I w Krakowie mamy te same problemy. To nie tylko jeśli chodzi o zabudowywanie placów betonowymi płytami, ale też tworzenie osiedli, które składają się całkowicie z betonu i gdzie mieszkańcy nie mają skrawka zieleni, na której mogliby odetchnąć. To jest zaprzeczenie tego, co powinno się dziać w miastach, jeśli chodzi o dostosowanie się do, do zmian klimatu. I, i to nie jest tylko polski problem, ale jest to powoli w miastach na zachodzie przynajmniej rozwiązywane w ten sposób, że zrywane są te betonowe płyty, jest, są tam robione nasadzenia, jest tam wysiewana trawa. To się powoli dzieje w Polsce.
Kopenhaga jest chyba, przepraszam, niestety znowu ci przerywam, ale Kopenhaga jest takim świetnym przykładem, prawda? Miasta, które zielenieje w oczach.
Mhm.
Jeżeli ktoś był, to może to świetnie tam zaobserwować.
Tak jest. Oczywiście Wiedeń też robi bardzo dużo, żeby, żeby ludziom się w zmieniającym klimacie coraz lepiej w tym mieście mieszkało, więc są przykłady, z których możemy czerpać.
No i pytanie, kiedy to nastąpi i dlaczego tak Polska się do tego betonu przyzwyczaiła i dlaczego go tak pokochała i dlaczego bardziej cenimy kostkę Bauma niż trawnik.
Może nie Polska, ale z całą pewnością włodarze polskich miast i taka może potrzeba podkreślenia, że coś po sobie zostawiłem.
Tak jest.
To mieliśmy przykład Kopenhagi, wspomniałaś o Wiedniu. W Polsce jest na przykład Gdańsk, który z ogromną konsekwencją i, i to mi się bardzo podoba, zamienia nawet małe trawniki w tak zwane łąki kwiatowe, prawda, żeby jak najwięcej owadów ściągać. Przychodzą ci jeszcze jakieś inne działania do głowy i przykłady tu u nas w Polsce?
W Krakowie, jeśli mogę się trzymać tego mojego miasta, no bo tutaj to obserwuję, obserwuję na co dzień i też, też często to opisuję. Też mamy łąki kwietne, co jest absolutnie bardzo dobrym rozwiązaniem dla miast, ale z drugiej strony jest problem z wykaszaniem traw w innych miejscach, żeby było ładnie i estetycznie, więc jeśli mogę wrzucić taką łyżkę dziegciu, to, to nawet jeżeli dzieje się coś dobrego z jednej strony, no to często miasta podejmują z drugiej strony decyzję, wydaje się błahą, która jednak negatywnie wpływa właśnie na bioróżnorodność w miastach. Ale tych różnych działań jest oczywiście takich prośrodowiskowych w miastach jest, jest bardzo dużo i, i, i to się w ostatnich latach to, to, to gęstnieje i tego się namnaża. Na przykład mówiłam o retencji. To jest bardzo, bardzo ważny problem, który przez lata nie był w ogóle zauważany, że musimy zatrzymywać gdzieś wodę, która spada razem, spada w trakcie deszczu i, i spływa.
Spływa po tych betonowych kostkach Bauma albo płytach.
Tak jest, dokładnie. No i na przykład Wrocław ma taki miejski program Złap deszczówkę i mieszkańcy mogą się ubiegać o dofinansowanie na, na różne urządzenia, które pomogą im w tym łapaniu deszczówki. I to nie muszą być tylko mieszkańcy, którzy mają ogródki, to mogą być też spółdzielnie mieszkaniowe. No i tutaj to rzeczywiście działa, mieszkańcy inwestują w te zbiorniki na deszczówkę. No i później mają wodę do podlewania swoich ogródków czy podlewania zieleni przy, przy blokach i nie wykorzystują wody pitnej, nie wykorzystują tej wody, którą, którą mamy w kranie, tylko wykorzystują deszczówkę. Gdyby jej nie zatrzymali, to właśnie spłynęłaby tymi betonowymi chodnikami, betonowymi, betonowymi placami i nic, żadnego pożytku byśmy, byśmy z niej nie mieli.
Wspomniałaś o obwarzanku. Kraków jest dobrym przykładem takiego miasta, którego sytuacja i nazwijmy to ten stan dbania o klimat bardzo mocno zależy od gmin dookoła. To co zrobić? Jak powinna wyglądać twoim zdaniem współpraca samorządów na takim nieco ponadlokalnym poziomie? Jak to powinno wyglądać? Jak zadbać o to, żeby w otoczeniach miast pielęgnować lasy, bagna, drzewa, w ogóle generalnie zielone miejsca, żeby wszyscy na tym korzystali?
Wydaje mi się, że tutaj trochę brakuje systemowych rozwiązań na poziomie centralnym, bo nie może też być tak, że każdy, każde wyzwanie, które niesie ze sobą zmieniający się klimat, powinno być zrzucone na barki samorządów i, i tego, jak one między sobą powinny się organizować. Tutaj potrzebujemy rozwiązań systemowych, które trochę by zobligowały też gminy te obwarzankowe do, do podjęcia działań. Ale oczywiście no, to też nie może się odbywać tak, że my tu jesteśmy Krakowem w środku między tymi gminami i w ogóle z samorządami dookoła nie rozmawiamy, tylko czekamy na ich ruch. Tutaj wydaje mi się, że też ta edukacja, o której mówiliśmy, ma bardzo duży, bardzo duży wpływ. Ludzie wciąż mimo wszystko nie zdają sobie sprawy, na przykład, że jeśli palą jakieś śmieci w ogrodzie, to szkodzą sobie i sąsiadom, a jeszcze na dodatek nawiewają to, to do Krakowa. Więc, więc przede wszystkim edukacja, być może jakieś wsparcie, skoro w Krakowie udało się ten, ten, ten cały proces wymiany źródeł ciepła przeprowadzić, no to mamy już know-how, więc możemy przekazywać to dalej. I to się na pewno na jakimś poziomie dzieje, być może trochę za wolno i być może trochę za mało zdecydowanie, ale ale rzeczywiście ta, ta współpraca na zasadzie przekazywania sobie doświadczeń jak najbardziej powinna być i powinna być zacieśniana. Ale tak jak mówię, bez systemowych rozwiązań wydaje mi się, że to będzie po prostu niemożliwe, żeby samorządy załatwiły całą sprawę.
I tu nie kończymy, ale przerywamy naszą rozmowę. Więcej o tym, jak powinny wyglądać miasta przyszłości, jak powinny tworzyć swoją politykę przestrzenną i klimat w kolejnym podcaście i w kolejnej rozmowie z Katarzyną Kojzar, OKO press. A teraz ci, Kasiu, dziękuję.
Dziękuję.